Witam Państwa. Dziś w studiu Telewizji Zabrze spotykamy się z panem Krzysztofem Ruminem, kierownikiem klubu Pastel Zabrzańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie Krzysztofie, my znajdujemy się w studiu, oczywiście w Domu Muzyki i Tańca, we foyer Domu Muzyki i Tańca trwają ostatnie przygotowania do wystawy poplenerowej. Proszę powiedzieć, kiedy ta wystawa i co będziemy mogli zobaczyć?
Otwarcie wystawy, czyli wernisaż, odbędzie się w najbliższy czwartek o godzinie 18. Wszystkich serdecznie zapraszam. Tak naprawdę to będą dwie wystawy. Będzie jedna wystawa, będą prezentowane prace z Kazimierza Dolnego nad Wisłą, z pleneru, który odbył się w zeszłym roku, a druga będzie wystawa, pierwsza to wystawa naszej młodzieży pastelowej, a druga wystawa naszych dzieci z pastela, to będzie wystawa z Rycerki Górnej.
Państwo stanowicie taki bardzo aktywny zespół, który nie lubi zamykać się w czterech ścianach i stąd na koncie macie tak wiele wystaw, ale również tak dużo nagród.
No to prawda, mamy ostatnie lata bardzo dobre. No, przypomnę tylko o nagrodzie prezydenta miasta Zabrze w dziedzinie kultury, którą otrzymaliśmy. Przypomnę o niedawnej wystawie w Japonii, którą mieliśmy w Kagawie, gdzie zostaliśmy wyróżnieni. Jak również w tamtym roku zostaliśmy zaproszeni do takiego programu Future Art przez Centrum Kultury w Katowicach, gdzie przez 2 miesiące wisiały nasze prace, wystawialiśmy nasze prace. Były to wybrane 4 najlepsze pracownie w województwie naszym, no, na Śląsku, w województwie katowickim. Został wydany piękny katalog. O, tu mam właśnie prezenty dla Pani przy okazji. To jest katalog Konstelacje, gdzie okładka była, jak widać, bardzo ładna, drukowana w Wiedniu. Cały ten program jest pod patronatem Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Wróćmy jeszcze do samej wystawy, bo chciałam troszeczkę sprowokować wcześniejszym pytaniem do tego, by Pan nam opowiedział o tych plenerach, bo one już obrosły legendą.
To prawda i mimo, że Kazimierz jest jakby powtarzany, ale Kazimierz, ja to nazywam tak rzecz po imieniu, jest takim samograjem. Tam ten plener zawsze przyciąga młodzież, zawsze wychodzą cudowne obrazy. Mało tego, każdy z plenerów jest inny i te plenery w Kazimierzu to jest nie tylko taka sztuka przez duże S, prawda, że spotykamy się z aktorami, reżyserami, bo łączymy ten plener z festiwalem filmowym. Ale również, tak jak w tym roku to było to takie jakby spotkanie również z historią, że spotkaliśmy się z Andrzejem Wajdą, niezapomniane wrażenia naszej pastelowej młodzieży z tego spotkania. Spotkaliśmy się, byliśmy w pracowni Jana Wołka. Oglądaliśmy jako jedni z pierwszych oglądaliśmy Idę, prawda? Spotkaliśmy się z panią Torbicką, która zapowiadała nam premierę Idy z reżyserem Pawłem Pawlikowskim. I W trakcie tych zapowiedzi był telefon do pani Grażyny Torbickiej, która oznajmiła nam, że właśnie godzinę temu Ida została polskim kandydatem do Oscara. Jak się okazało, potem tego Oscara zdobyła. Także no, oglądaliśmy Papuszę Krzysztofa Krauzego, także widać, że oprócz tego, że malujemy, to również mamy ten kontakt taki nie przez szklaną szybę, przez ekran telewizora, tylko taki namacalny kontakt z kulturą i historią, no można powiedzieć.
Z kulturą przez duże K, ja bym dodała.
Tak, tak.
Ale kim jest młodzież, bo chętnych do tego, by brać udział w zajęciach organizowanych przez klub nie brakuje. Kim jest zatem młodzież, kim są dzieci, które tak garną się do sztuki, do kultury?
To jest młodzież nasza zabrzańska, to jest młodzież, która mieszka w zasobach naszej spółdzielni mieszkaniowej. To jest młodzież, która również dojeżdża z innych ościennych miast, bo no, klub no, cieszy się popularnością i wiele osób chce się dostać również do naszego klubu, które gdzieś tam zamieszkują poza Zabrzem.
Panie Krzysztofie, co pokazują dotychczasowe doświadczenia, że te osoby, które są związane przez kilka lat z klubem, to tak naprawdę jest tylko chwilowa pasja, czy potem kontynuują ją na przykład wybierając już kształcenie w takich kierunkach plastycznych, na przykład w Liceum Plastycznym w Zabrzu, a potem są już absolwentami Akademii.
Tak, tak, to jest, że trafia ktoś do nas młody i w wieku lat 16-17 i zaczyna bawić się w sztukę i potem próbuje dostać się na studia plastyczne. To są osoby, to są dzieci, które zaczynają od lat 4-5 i kontynuują tą naukę. No, mamy takich wychowanków, że zaczynały w wieku 5-6 lat i teraz są studentami Akademii Sztuk Pięknych, wychowankami naszymi, prawda? Mamy absolwentów. Przypomnę tylko, że klub wychował ponad 500 osób, które parają się tym zawodem, czyli są artystami znanymi. Mamy dziekana malarstwa we Wrocławiu, Wojtka Półkocza, który zaczynał, stawiał pierwsze kroki tutaj w naszym klubie. Mamy asystentów na Akademii Wrocławskiej, mamy asystentów na Akademii naszej tutaj macierzystej katowickiej. Także wiele osób zaczynało taką zabawę ze sztuką, a potem stało artystami. I właśnie plener również jest taką fajną sprawą, gdzie ta młodzież malując na tym plenerze przez 2 tygodnie ma taką dawkę malarstwa, jak rok malarstwa w liceum plastycznym, policzyliśmy godzinę, tak to właśnie wychodzi też.
Aby zacząć taką przygodę ze sztuką w młodym wieku, trzeba mieć jakieś predyspozycje? Czy wszystkiego można się nauczyć?
Wszystkiego można się nauczyć. Prawdziwi artyści mówią, że 99% to praca, a 1% to talent. Także można się dużo nauczyć.
Jeżeli ma się tylko chęć, jeżeli lubi się być kreatywnym, takim niespokojnym duchem, to oczywiście można osiągnąć wszystko.
Drodzy Państwo, i pracę tych utalentowanych młodych ludzi będzie można oglądać już od najbliższego czwartku we foyer Domu Muzyki i Tańca. A te prace zostaną w tym miejscu na dłużej, ale zapraszamy na wernisaż raz jeszcze, Panie Krzysztofie, na zakończenie rozmowy.
Jeżeli można, to tutaj przekażę na pani katalogi. Będą dwa katalogi, jeden z Kazimierza Dolnego nad Wisłą z pleneru, a drugi z Rycerki Górnej. Nie mówiliśmy nic o Rycerce Górnej. Pierwszy raz prowadziliśmy taki plener dla dzieci z Pastela i to był plener konnomalarski. I również prace z tego pleneru będą prezentowane.
Serdecznie zapraszamy. Bardzo dziękuję Panu za spotkanie.
Dziękuję, zapraszam.
Państwu dziękujemy za uwagę.